Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z takim bardzo, ale to bardzo fajnym tagiem, a mianowicie będzie to tag 10 rzeczy, które czynią mnie szczęśliwą. Oczywiście takich rzeczy jest o wiele, o wiele więcej. Ja tutaj podzielę się z Wami tak naprawdę może nie tyle co rzeczami, co takimi też momentami, faktami, które po prostu czynią moje życie piękniejszym. I powiem Wam, że oglądałam dosyć sporo tych filmów. Dziewczyny skupiały się raczej na takich ogólnych rzeczach, jak muzyka, jak słońce, jak jedzenie. Oczywiście to też jest bardzo ważne i to też czyni mnie szczęśliwą, ale ja bym właśnie chciała się skupić na troszeczkę bardziej szczegółowych rzeczach, także mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Wydaje mi się, że taki temat szczęścia jest bardzo, bardzo ważny, ponieważ zdarza nam się zapominać o rzeczach, które nas uszczęśliwiają i nie dostrzegamy tego, takich małych, drobnych momentów, które po prostu czynią nasze życie piękniejszym. Także mam nadzieję, że i Wy znajdziecie takie swoje rzeczy. Jeżeli macie ochotę, to koniecznie podzielcie się ze mną tymi swoimi właśnie momentami, rzeczami, chwilami, które czynią Wasze życie piękniejszym i czynią Was szczęśliwszymi osobami. Więc jeżeli macie ochotę coś takiego mi napisać, to oczywiście odsyłam Was do komentarzy, a teraz już zaczynamy. Pierwszą i najważniejszą rzeczą, która czyni mnie szczęśliwszą, jest oczywiście moja rodzina. Ja bez mojej rodziny nie mogę żyć, jestem osobą bardzo, ale to bardzo rodzinną. Niedługo będę musiała wyprowadzić się z domu i powiem Wam szczerze, że naprawdę przeraża mnie myśl opuszczenia moich rodziców. Może dla niektórych to jest dziwne, bo większość osób, wydaje mi się, w moim wieku chciałaby jak najszybciej wyfrunąć z domu, a ja naprawdę chciałabym tutaj możliwie jak najdłużej zostać, bo naprawdę uwielbiam z nimi spędzać czas, uwielbiam moją rodzinę i kocham ją nad życie. To będzie na pewno bardzo ciężkie wyzwanie i taki wielki, wielki krok w moim życiu, ale mam nadzieję, że mi się uda. Drugą taką rzeczą, która mnie zdecydowanie uszczęśliwia, jest jazda samochodem. I nie mówię tutaj o takiej jeździe, gdzie musimy na przykład pojechać do szkoły, do pracy, gdzieś do lekarza, do galerii, bo to są takie rutynowe gdzieś tam przejażdżki, tak naprawdę wcale nie myślimy o tym, że jedziemy, tylko myślimy o tym, że musimy skręcić tutaj w prawo, tu w lewo, tutaj na rondzie musimy zawrócić i jesteśmy w danym miejscu. Ja uwielbiam jeździć i zdecydowanie czerpię przyjemność z takiej jazdy gdzieś, gdzie tak naprawdę nie wiem, gdzie jadę. Gdzieś, gdzie na przykład wjadę na autostradę, na jakąś drogę szybkiego ruchu, kiedy mogę poczuć tą prędkość, kiedy mogę się wyluzować i pomyśleć troszeczkę. Jazda samochodem zdecydowanie jest dla mnie przyjemnością, a prawo jazdy jest jedną z lepszych rzeczy, jaka mnie w życiu spotkała. Więc to jest zdecydowanie rzecz, która mnie uszczęśliwia. Dodatkowo, jeżeli jest na przykład ciepło, jeżeli jest wiosna, lato, to bardzo, ale to bardzo lubię zrezygnować z klimatyzacji na rzecz otwartej szyby i uwielbiam to uczucie, kiedy wiatr wpada nam do samochodu i po prostu mamy wiatr we włosach. Uwielbiam to i to jest naprawdę jedna z ważniejszych rzeczy, jaka czyni mnie szczęśliwszą. Trzecią rzeczą, która czyni mnie osobą szczęśliwą, jest zdecydowanie jazda motocyklem. I nieważne, czy siedzę na motocyklu sama i go prowadzę, czy siedzę jako plecak, nie jest to dla mnie istotne. Uwielbiam uczucie prędkości, uwielbiam tą wolność, która towarzyszy właśnie szybkiej jeździe, przeważnie właśnie na motocyklu. Samochodem wydaje mi się, że troszeczkę mniej się to odczuwa. Jeżeli jedziemy na motocyklu, to po prostu otacza nas jedynie to, co jest dookoła i nic więcej. W samochodzie jednak mamy blachę i te szyby i to wszystko. Czwarta rzecz tak naprawdę nie jest rzeczą, a jest stanem ducha bardziej. Wiem, że może to brzmi troszeczkę dziwnie, ale już Wam tłumaczę, o co chodzi. Mówię tutaj o milczeniu, które po pewnym czasie przestaje być taką rzeczą krępującą, jeżeli chodzi o relacje z drugą osobą, a staje się czymś naprawdę bardzo, bardzo przyjemnym. Takie milczenie naprawdę jest fajne i uwielbiam mieć przy sobie osoby, z którymi mogę siedzieć godzinami i wcale nie muszę z nimi rozmawiać, żeby czuć się dobrze w ich towarzystwie i żeby wiedzieć, że naprawdę fajnie i przyjemnie spędzamy czas. Więc milczenie to jest moim zdaniem taka już naprawdę bardzo, bardzo zaawansowana część jakiejś znajomości. Piąta rzecz, która czyni mnie szczęśliwszą, jest to zdecydowanie hotelowa pościel. Ja Wam podkreślam to naprawdę bardzo, bardzo często. Jestem zdecydowaną fanką hotelowej pościeli. Nie mam zielonego pojęcia, co w niej jest takiego wyjątkowego, ale zawsze, kiedy wyjadę na wakacje, położę się właśnie wieczorem do łóżka. Jestem najszczęśliwszą osobą na świecie. Ta pościel jest przecudowna, milutka w dotyku i idealnie mi się w niej śpi. Także rzeczą numer 5, która czyni moje życie piękniejszym, a mnie osobą szczęśliwszą, jest zdecydowanie hotelowa pościel, która ma niesamowity wpływ na moje samopoczucie. Kolejne rzeczy na mojej liście, czyli punkt 6 i 7, są troszeczkę dla mnie takim powrotem do mojego dzieciństwa, ponieważ właśnie tymi kolejnymi rzeczami, które czynią mnie osobą szczęśliwą, są balony z helem i wata cukrowa. Uwielbiam te dwie rzeczy i kiedy tylko widzę je gdzieś w parku, bo przeważnie w parku takie rzeczy są dostępne, to po prostu od razu mam na twarzy wielki, wielki uśmiech, oczy mi się błyszczą. Jestem tak strasznie podekscytowana zakupem tej waty cukrowej, a później możliwością jej zjedzenia, że naprawdę jestem najszczęśliwszą osobą na świecie właśnie wtedy. Balonów z helem jakoś nikt nie chce mi kupić, ale kiedy mam możliwość, to naprawdę nie obchodzi mnie to, czy ludzie się na mnie dziwnie patrzą, czy uważają, że jestem jakaś nienormalna, czy jestem wariatką. Mogę kupić sobie spokojnie takiego balona z helem i mogę przejść z nim całe miasto i naprawdę nie obchodzi mnie to, co myślą inni. Po prostu uwielbiam balony z helem. Numer 8 na mojej liście 10 rzeczy, które czynią mnie szczęśliwszą, jest moment startu samolotu. Naprawdę ja uwielbiam podróżować i bardzo często zdarza się tak, że razem z moimi rodzicami lecimy gdzieś za granicę i to wiąże się właśnie z podróżowaniem samolotem i kiedy już wszyscy wejdziemy na pokład i siedzimy już sobie w fotelach, jest sygnał zapiąć pasy, ja jestem tak niesamowicie szczęśliwa, że to jest po prostu uczucie nie do opisania. Kiedy samolot startuje, nabiera tej niesamowicie wielkiej, szybkiej, wielkiej prędkości, niesamowitej prędkości, po prostu wtedy ja jestem jednym wielkim kłębkiem szczęścia i mogę Ten moment przeżywać w kółko i w kółko i znowu i nigdy mi się nie nudzi. Kolejną już dziewiątą rzeczą, która czyni mnie szczęśliwą osobą, jest płacz. I ja wiem, że może to brzmi trochę dziwnie i teraz tak sobie pomyślicie, Boże Magda, o czym Ty mówisz? Lubisz płakać i wtedy jesteś szczęśliwa? I właśnie tak jest. Ja bardzo, ale to bardzo lubię ten moment, kiedy na przykład włączę sobie film, taki bardzo, bardzo smutny, dołujący film, kiedy go obejrzę i wtedy mam taką chwilę dla siebie na wypłakanie wszystkich emocji, które gdzieś tam we mnie są, których nie mogę się pozbyć podczas, nie wiem, tygodnia, miesiąca, roku. Po prostu sobie mogę wtedy usiąść, wypłakać się, wszystkie te emocje, wszystkie jakieś problemy ze mnie wtedy wychodzą i kiedy już skończę, kiedy się już uspokoję, wtedy po prostu czuję się taka niesamowicie oczyszczona, szczęśliwa i po prostu naładowana właśnie pozytywną energią. Raz czy dwa razy w miesiącu potrzebuję właśnie takiego wieczoru ze smutnym filmem, ze łzami w oczach i to naprawdę działa na mnie jak najlepsza terapia u psychologa, najlepszego na świecie. Po prostu wtedy czuję się niesamowicie szczęśliwa. Wszystkie problemy nagle znikają i przestają mieć dla mnie jakiekolwiek znaczenie, a ja mogę dalej cieszyć się swoim życiem. I już ostatnią rzeczą, czyli dziesiątą na mojej liście 10 rzeczy, które czynią moje życie piękniejszym, jest, słuchajcie, internet, YouTube i ogólnie cała moja działalność internetowa. Powiem Wam tak, ja już zaczęłam w internecie się pojawiać dosyć dawno, kiedy zaczęłam prowadzić bloga. W tamtym czasie czerpałam niesamowitą przyjemność z samego pisania postów na blogu. To było dla mnie coś niesamowicie ekscytującego, podniecającego, to, że mogłam coś napisać, że Wam się to podobało, że Wy to czytaliście, że Wy to komentowaliście. To było niesamowite. Ja tam pisałam o swoim życiu, o swoich stylizacjach i tak naprawdę o rzeczach takich, które dla innych niekoniecznie powinny mieć jakiekolwiek znaczenie, ale osiągnęłam tam naprawdę sporo i poznałam wspaniałych ludzi i po prostu uzyskałam niesamowitych odbiorców tego mojego tekstu, więc to było niesamowite. Później przerzuciłam się na YouTube'a, gdzie zaczęłam nagrywać filmy, teraz prowadzę swój kanał i naprawdę to jest jedna z rzeczy, które czyni mnie bardzo, bardzo szczęśliwą i jestem dumna z tego, co robię i naprawdę nie oddałabym tego nikomu za żadne skarby. Nawiązałam naprawdę świetne znajomości i w życiu bym teraz nie cofnęła czasu, nie chciałabym tego oddać nikomu. Po prostu to jest coś nie do opisania. YouTube naprawdę łączy ludzi i pomimo tego, że czasami jest ciężko, to naprawdę jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, że mogę robić to, co robię i że jakoś mi to nieźle całkiem wychodzi. I oczywiście Wy też jesteście w tej kategorii zawarci, nie jesteście oczywiście rzeczami, a osobami, które są dla mnie bardzo, bardzo ważne. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że cały czas ze mną jesteście i że mnie wspieracie i że podoba Wam się to, co robię i że po prostu chcecie poświęcić kilkanaście czasami minut swojego cennego życia na to, żeby po prostu usiąść przed komputerem i posłuchać tego, co mam Wam do powiedzenia. To naprawdę ładuje mnie taką niesamowicie pozytywną energią i czyni mnie szczęśliwą, że to jest po prostu nie do opisania. Okej, kochani, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten tag. Ja mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał i naładował Was pozytywną energią, bo właśnie o to tutaj chodzi, o szczęście i pozytywną energię. Słuchajcie, ja wiem, że ten film, ten tag jest już generalnie dosyć stary.
Więc nie będę tutaj nikogo tagować, jeżeli macie ochotę, to nagrajcie ten film. Jeżeli nie prowadzicie kanału na YouTubie, to też zachęcam Was do tego, żebyście po prostu wzięli sobie kartkę, długopis i spisali właśnie 10 rzeczy, które czynią Was szczęśliwszymi osobami, powiesili to w jakimś widocznym miejscu. I naprawdę zachęcam Was do tego, żebyście czasami spojrzeli na tą listę i powiedzieli: tak, ja naprawdę mam bardzo fajne życie, nie muszę narzekać, bo tak naprawdę nie mam na co, są rzeczy, które mnie uszczęśliwiają i to jest fajne i idziemy tylko do przodu, nie patrzymy się do tyłu i tak, więc mam nadzieję, że zrobicie sobie taką listę. Ja Was do tego serdecznie zachęcam i już teraz się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak było, to dajcie łapkę w górę. No i co? I do zobaczenia w następnym filmu. Pa, pa!